Witajcie w tym krótkim materiale, w którym poruszę temat pakietu medytacji. Tutaj akurat konkretnie będziemy omawiać, czym są medytacje codzienne. I faktycznie nie jest to nowy pomysł. To jest projekt, który bardzo długi czas odkładałem w czasie, realizując inne rzeczy, inne przedsięwzięcia. I cały czas te medytacje były gdzieś z tyłu mojej głowy, czekając na odpowiedni czas. Pojawiały się również pytania od wielu różnych napotkanych osób, które miały do czynienia z moimi działaniami, z moimi medytacjami, które już teraz i wcześniej były dostępne, czy chociażby poprzez kurs, gdzie też jest pakiet taki jednej medytacji. Być może dołączy do tego pakietu też więcej innych medytacji. I pojawiały się pytania od różnych osób, czy nie myślałem, aby stworzyć właśnie takie pakiety, takie małe pakiety różnych nagrań na różne okazje, które będzie można wykorzystać do różnych celów, nawet takich właśnie codziennych, być może też ukierunkowanych na jakieś duchowe podróże. No i to jest właśnie odpowiedź na całkiem niedawne pytanie, które, czy może bardziej pomysł i inspirację, która pojawiła się od jednej osoby, która zrealizowała ten kurs i podzieliła się też swoimi odczuciami i cały czas dzieli się właśnie tą inspiracją. I w zasadzie to za sprawą tej osoby pojawiła się ona już teraz i jest do waszej dyspozycji. Jako pierwszy został stworzony pakiet medytacji, który nosi tytuł Medytacje codzienne, który omówimy teraz bardzo krótko. Pliki do medytacji znajdą się w osobnej zakładce z plikami, z materiałami do pobrania. I postaram się teraz opowiedzieć o tym, czym są te medytacje, co się w nich znajduje, czyli co tak naprawdę zyska dana osoba po nabyciu tego pakietu medytacji codziennych. Ale zanim do tego przejdziemy, wypada też odpowiedzieć na takie podstawowe pytanie, czyli po co właściwie to komu i o czym to będzie, jak to będzie wyglądać, co się tutaj znajduje, co się tutaj nie znajduje. I na koniec zaraz omówię właśnie strukturę tego pakietu, czyli co znajduje się w tych plikach, jakie to są pliki. Przede wszystkim te medytacje nie są czymś szczególnie wybitnym, nie są jakimiś bardzo głębokimi podróżami transowymi, chociaż mogą być wykorzystywane do osiągania różnych stanów świadomości o wiele głębszych, zwłaszcza jeśli będziemy wykorzystywać dane nagranie wielokrotnie, kiedy będziemy znali po prostu tą drogę, dokąd idziemy.
Wtedy nasz umysł i nasza świadomość może zupełnie inaczej wykorzystać te narzędzia, do czego Was zachęcam. Przede wszystkim te medytacje są właśnie odpowiedzią na liczne pytania i trochę takim właśnie wykorzystaniem mojej wiedzy, mojego doświadczenia i mojego głosu, aby ułatwić wszystkim tym, którzy tego potrzebują, medytację. Ułatwić okiełznanie trochę takiej codzienności. Czyli w tym pakiecie znajdziecie wszystko to, co ułatwi codzienność i odnalezienie tej duchowości i siebie w całej sieci połączeń, we wszystkim tym, co was otacza, by nadać tej naszej codzienności taki zupełnie duchowy rytm, który ukorzeni nas tu i teraz, zgodnie z tym takim druidycznym spojrzeniem na świat. Tak jak wspomniałem, w plikach do pobrania będą ścieżki audio, czyli po prostu pliki audio, które będziecie mogli pobrać i używać wszędzie tam, gdzie będziecie na dowolnych urządzeniach, po prostu korzystając. Struktura tego pakietu medytacji codziennych będzie posiadała w tej podstawowej wersji 4 medytacje. Podejrzewam, że przyszły Emrys zapewni więcej tych medytacji i faktycznie jest o wiele więcej pomysłów do zrealizowania, więc ten pakiet medytacji codziennych będzie na pewno rósł. W tej podstawowej wersji, kiedy zostanie on opublikowany, są to 4 podstawowe medytacje. Z czasem pojawi się ich zapewne więcej, ale tą podstawą są poranne korzenie, czyli taka medytacja prowadzona, która ma na celu zakorzenienie nas w tej naszej obecności, taki początek dnia. Dlatego nie bez powodu jest to nazwa poranne korzenie, kiedy wykonujemy tą medytację dosłownie przez kilka minut. Na początku dnia, kiedy chcemy się zestroić, obudzić w sobie tą pożądaną energię, ukierunkować tę energię w odpowiedni sposób, tak aby nastroić się tak, jak po prostu powinniśmy, tak aby jak najlepiej wejść w nowy dzień. Drugą medytacją do kompletu są wieczorne cienie, czyli coś, aby puścić trochę napięcie, aby zakończyć dzień. Czyli jest to takie oczyszczenie ze wszystkich tych napięć, ze wszystkiego, z całego takiego ciężaru dnia. Jest to domknięcie tego dnia, takie wyciszenie, aby ten nasz sen i odpoczynek był spokojny. I niekoniecznie trzeba to robić tuż przed snem. Można to robić właśnie jako rozpoczęcie tego procesu wyciszenia, tego odpoczynku, tej regeneracji, kiedy wykonujemy tą medytację czekając, aż zaparzy nam się herbata. I po tej medytacji wieczornych cieni po prostu Dajemy sobie czas na odpoczynek, na wyciszenie. Jesteśmy już przygotowani do nastania nocy, do zakończenia dnia. To jest celebracja tego momentu, kiedy nic nie musimy, kiedy możemy się wyciszyć, kiedy możemy być tu i teraz sami ze sobą. Trzecia medytacja, dla mnie bardzo ciekawa. Jest to oddech druidów. Stworzyłem i napisałem tą medytację głównie dla druidów, dla praktyków tej ścieżki, ale nie tylko. Tak aby każdy, kto sięgnie do tej medytacji, mógł odkryć właśnie tą wartość. I odkryć i jakby przyciągnąć do swojego życia, do tej swojej właśnie codzienności, trochę tej druidycznej magii, tej filozofii życia i spojrzenia na cały otaczający nas świat. Więc oddech druidów to taka praktyka skupiona na oddechu, która przywraca nam spokój, daje stabilizację i bardzo mocno ukorzenia nas w tym pradawnym rytmie natury. Można powiedzieć, że budzi w nas takiego druida. I ostatnia medytacja, bardzo krótka, bardzo powiedziałbym poetycka, ale myślę, że dla wielu osób będzie ciekawą. Jest to kompas świata, czyli takie zestrojenie, ale bardzo nietypowo ujęte w czterech kierunkach, w równowadze, w takim ugruntowaniu. Taki kompas, który ma nas zestroić z jakąś konkretną energią, taką, jaką potrzebujemy. Taki trochę drogowskaz, ale tak naprawdę będzie on zależeć przede wszystkim od ciebie, od tego, jak to zrobisz i czego potrzebujesz. To jest tylko taka delikatna sugestia, ten kompas świata, który będzie pewnego rodzaju drogowskazem na twojej takiej duchowej ścieżce, w tej codzienności po prostu. A jeżeli nadal nie wiesz, bo jesteś tu nowy, nowa i jeszcze się nie znamy, to na sam koniec bardzo krótko opowiem ci, kim jestem, kim jest ten głos, który do ciebie przemawia. Nazywam się Emrys, Emrys Kosek. I przede wszystkim jestem druidem. Od jakiegoś czasu stawiam też swoje kroki rozwojowe na drodze mentora. Od wielu, wielu lat jestem celebrantem, czyli prowadzę rytuały przejścia. Jestem też twórcą, bo tworzę teksty w wielu różnych formach, tworzę różne materiały, które przede wszystkim mają służyć rozwojowi druidyzmu, ale nie tylko, bo mają służyć też duchowości, tradycji, temu wszystkiemu, co ma ogromną wartość i jest zakorzenione nie tylko w naturze, nie tylko w przyrodzie, ale właśnie w starych tradycjach, ogólnie w starych tradycjach.
Co jeszcze mogę tutaj dodać, to że łączę tą swoją rolę druida, czarownika, kogoś, kto zajmuje się duchowością, z rolą społecznika. Jestem bardzo aktywny na polu właśnie społeczności, co widać choćby przez moją obecność jako członka Rady Kultury Miasta Iławy. No i rozwijam się w tym druidyzmie coraz bardziej poważnie. Jestem członkiem zakonów w sumie druidów, takich międzynarodowych. Najbardziej mogę tutaj wymienić najbardziej znany OBOD, czyli Zakon Bardów, Owatów i Druidów z Wielkiej Brytanii, ale dzisiaj jest to wielka organizacja, ponad 30 tysięcy członków na całym świecie, którzy po prostu są złączeni w tym współczesnym druidyzmie, jako właśnie połączeniu magii, duchowości, natury i tradycji. Zapraszam Cię do obcowania z tą duchowością i z moimi działaniami. Dziękuję Ci za uwagę, życzę owocnych podróży w tej medytacji, w tym pakiecie codziennych medytacji i jakichkolwiek innych. Pozdrawiam.